Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jak zostać fizjoterapeutką w skokach narciarskich? Bo to nietypowa historia.
Nietypowa. No zgadza się. Ja trafiłam do kadry jako praktycznie współpracujący fizjoterapeuta, przez to, że pracuję w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Sportów Zimowych w Szczyrku. Szukali kobiety, która pracuje jakby w sporcie i ma trochę styku z skokami, tak jak w szkole miałam i ma jakieś takie odrobinę tyci, tyci <laughs> pojęcia z czym to się je. No i tak poszłam na rozmowę i trafiłam do kadry Łukasza.
Jaka jest to historia ze skokami narciarskimi? Skąd ta relacja?
Relacja to znaczy?
Jakie doświadczenie w skokach? Bo gdzieś te skoki się musiały pewnie przewijać wcześniej.
To myślę, że jak każdy Polak. <laughs> Zaczęło się od skoków w telewizji, tak? Ja jako fizjoterapeuta to jeszcze bardziej w to wchodziłam. Bardziej od strony tej drugiej, o prewencję, kontuzję, jakie są najczęściej kontuzje. Zaczęłam szukać, nawet będąc na studiach na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Chciałam pisać na ten temat pracę magisterską, ale niestety jest bardzo mała baza artykułów, nie artykułów, z których można byłoby się podeprzeć do pisania pracy magisterskiej.
A jak była argumentowana ta propozycja współpracy, że właśnie kobiety nam tutaj potrzeba?
Czy ja myślę temu, że jest to dość fizjoterapeuta, może nie chcę powiedzieć śliski zawód, ale jest to jednak kontakt z ciałem drugiego człowieka, prawda? I jednak kobieta do kobiety też inaczej podejdzie, ma inne zaufanie w tym wszystkim, niż przyszedłby nagle obcy mężczyzna, który też na pewno by miał jakieś tam obiekcje pracować z kobietami, tak? Wiadomo, że gabinet jest gabinetem, a tu jednak się patrzy na to, co się robi na ręce.
Dużo jest tych obowiązków, bo z tego co słyszę od dziewczyn, to nie tylko chodzi o czysto fizyczne sprawy, ale przewija się taka opinia, że dobrze mieć panią Paulinę tutaj w sztabie, bo to jednak kobiecy głos w kadrze, który gdzieś tam te styki łączy różne.
Znaczy, tak, czasami Łukasz z Marcinem nie rozumieją pewnych rzeczy i trzeba im to po prostu przekazać łopatologicznie, że to chodzi o to i o to. A dziewczyny też czasami wprost nie powiedzą, krępują się, więc tak trzeba być łącznikiem i z jednej, i z drugiej strony i mi to tam odpowiada. <laughs>
A na samej skoczni dużo obowiązków, bo też takie przyziemne sprawy jak noszenie toreb, gdzieś odbieranie sprzętu.
Tak, ale to jest już najmniejsza praca tak naprawdę. Tam jeszcze pomóc przy rozgrzewce, przygotować i na tym się praktycznie moja rola na skoczni kończy.
A to jest przygoda też poniekąd tak prywatnie, bo to jest zwiedzanie świata, wiem po sobie po prostu, że praca pracą, ale przy okazji to jest jedna wielka przygoda.
Na pewno tak, ale czy zwiedzanie świata? Zwiedzanie <laughs> lotnisk bardziej, bo tak jak gdzieś jesteśmy, patrząc się na przykład w zeszłym roku był większy wyjazd do Japonii, każdy, jak fajnie, w Japonii byłaś, co zwiedziłaś?
To prawda.
Ja mówię, no lotniska mniej więcej. Zwiedziłam, wiem co gdzie jest i w sumie jakbyśmy w Sapporo był jeden dzień wolnego, że można było gdzieś tak na spokojnie wyjść, ale też to nie łaziłyśmy nie wiadomo gdzie, tylko wszystko w obrębie hotelu, nie hotelu.
Mało jest kobiet w skokach ogólnie, nie tylko kobiet, nie ma wielu trenerek, nie ma wielu fizjoterapeutek. Jest kilka, jest z tego co wiem, jest Niemka, jest Finka. Jest jakaś taka relacja wewnątrz was, czy raczej się tylko mijacie?
Bardziej z Czeszką.
A też, tak.
<laughs> Bardziej z Czeszką. To na zasadzie, że jak nawet nie jeździmy na zawody, to jesteśmy w stałym jakby kontakcie na Instagramie sobie piszemy, więc tam jakaś więź jest. A z dalszymi to na zasadzie cześć, cześć i na tym kończymy. <laughs>
Ciekawi mnie też kobiece spojrzenie na to wszystko, co się dzieje, bo padają takie opinie, a bo to dziewczynki, a bo to płaczą i to emocje, ale to jest takie bardzo spłycane i generalizowane. To też chyba od jednostki wszystko zależy, prawda? To nie jest tak, że kobieta równa się płacz.
Jasne, że tak. Każdy też inaczej reaguje na każdą sytuację, tak? Na stres, na emocje. Jeden walnie torbą i pójdzie hen, że nie ma 5-10 minut się odłącza, drugi przyjdzie popłakać, żeby spuścić z siebie z emocje, trzeci przyjdzie się przytulić, a czwarty po prostu usiąść, żeby pobyć z nim, tak? Każdy inaczej. To jest tak jak człowiek. To nie można się patrzeć też przez pryzmat sportowca, tylko tak jak każdy z nas też inaczej odbiera każdy bodziec.
Pojawia się ten taki wątek psychologiczny jednak, bo podejrzewam, że przyjdzie jedna zawodniczka, druga i chce się po prostu kobiecie wygadać. No tam ci źli trenerzy znowu mówią to źle, tamto źle, tutaj ci dziennikarze gonią z tą kamerą. Po prostu jak w domu się wygadać.
Na pewno tak. Na pewno tak, ale to jest na zasadzie wygadać się, posiedzieć i już jest inaczej. No to tak jak, znowu, tak jak każdy, tak? Też nie można iść do pokoju, zamknąć się i tłumić tego wszystkiego w sobie, bo to sezon trochę trwa, <laughs> mimo wszystko, nie? I rzadko jesteśmy w domu, albo jak jesteśmy w domu, to są 2-3 dni, krótko, żeby przeprać rzeczy, wysuszyć i się spakować, tak? Więc w jakimś stopniu rola, no może nie psychologa, tylko zwierzchnika. O, tak bym to nazwała bardziej.
Jak mąż reaguje na te częste wyjazdy? <laughs>
<laughs> Ostatnio była akurat ciekawa <laughs> anegdota. Kuba Kot na antenie zapomniał mojego drugiego nazwiska <laughs> i mój mąż do mnie dzwoni. To jak to z tym naszym ślubem było? On był, czy go nie było, ten <laughs> ślub? Mówię, no czemu? No o co ci chodzi? No bo wszędzie jesteś jako Węgrzy. <laughs> Zapominają o Gębuś. Ale to taka anegdota totalna. Mąż cieszy się, na pewno wspiera, że się realizuje i trzyma mocno kciuki. Więc tu mam ogromne wsparcie na pewno w mężu.